Witam hodowców, ja jestem Karol Hodowca i w dzisiejszym odcinku pokażę wszystkie swoje króliki, podsumuję wykoty i sobie je wszystkie nakarmimy. Także bez owijania idziemy do pierwszej klatki. Jest tu samica kalifornijska, czysto rasowa. Została dopuszczona do samca zwykłego, brązowego takiego. Okociła się, dała 5 młodych, wszystko wychowała. Są 3 czarne, jeden taki o bury, ten tutaj. Jeden taki rudy z siwymi końcówkami, siwym spodem, bardzo ładny króliczek. O, zresztą widzicie. Małe psze, bardzo oswojone. No zresztą widzicie, w ogóle się nie boją, siedzą przy klatce. Dają się pogłaskać. Matka bardzo dobra, małe cały czas są nakarmione i same już zaczynają jeść trochę. Także tak one tu wyglądają. Kolory ogólnie bardzo ciekawe wyszły, no bo czarne, taki bury i ten rudy, no to naprawdę przesuper młody. No widzicie, króliczki bardzo oswojone, w ogóle się nie boją. Nie uciekają. O, tutaj ten rudy. Jak samiczka, no to zostanie, bo naprawdę kolor, musicie sami przyznać, bardzo fajny. Oczywiście wszystkie króliki wodę mają, bo to podstawa. Świeża woda, nie żadna zagloniała. O, widzicie, tak to tu wygląda. Bardzo fajna sprawa z tymi pojnikami. Teraz jesteśmy u tych królików. Jak ktoś nie widział, to odsyłam do filmiku, gdzie nagrałem o nich osobny filmik. Jest tu 8 tych, co były ręcznie wykarmione. O, widzicie, jakie oswojone. O, małe. Taka ekipa. 8 sztuk, wszystkie brązowe. No, widzicie, bardzo oswojone króliczki. O. No bo jak wychowane przez ludzi, no to wiecie, przyzwyczajone, nie boją się w ogóle. No i tak one tu wyglądają. Także już je spakuję i idziemy do kolejnych królików. O, tu są kolejne króliki. Jest tu para podpalanych młodych. O, tutaj widzicie. Para podpalanych to jest samczyk, tamta samiczka i jeden jest taki reks trójbarwny. Te akurat 3 króliki zostały zakupione. No i zostaną w celu udoskonalenia hodowli o kolejne rasy. Rex jest samiczka, a tamta, jak mówiłem, jest para i do niej będziemy chcieli dokupić samczyka. Też jak widzicie, bardzo oswojone króliki, w ogóle się nie boją. No, słoma, siano, wszystko jest, także jest dobrze. I idziemy już do kolejnych królików. Te oczywiście też mają wodę, tylko że w takiej, o, butelce. No i ostatnie króliki. Ogólnie jeszcze powiem, że wszystkie młode, które się u mnie wykociły, są po jednym samcu.
O, tu jest taka samiczka, waga 6 kg i tu są jej młode. Tak widzicie, tu sobie siedzą w kupie, wszystkie śpią akurat teraz. Gniazda już nie ma, bo całkowicie je rozdeptały. Są trzy rude i reszta takie buro, siwe, nawet nie wiem, jakie to kolory powychodziły. Też matka dobrze karmi. Jak widzicie, małe sobie teraz śpią. Nie będę tu ich denerwował. No i co, i tak wygląda ta hodowla moich królików. Tu oczywiście woda też jest. I sobie teraz nakarmimy wszystkie króliki specjalną paszą. Dobra, także sypiemy sobie już te granulki. Oczywiście nie jedzą one tylko tych granulek, ale jako takie urozmaicenie diety, no to bardzo fajna sprawa. Także, no już widzicie, jak się wściekają małe. Najpierw damy matce z młodymi. Tam masz, tam masz. No, już znalazła, także sobie będzie jeść. Małe też zaraz tam do niej podejdą. No a teraz damy tej ósemce głodomorów, nawet dosypię jeszcze. O. Niech jedzą, zaraz pewnie mi wylecą z klatki, no ale trudno. Macie. No, tak jak mówiłem. O, dobra, zaraz je pochowam z powrotem. No widzicie, małe oswojone, nie boją się w ogóle. O. Także chwila i je pochowam. Że małe spakowane, dałem im drugiego kafla jeszcze, bo tam nie mogły się dopchać. O. Także małe sobie tu będą jadły. Idziemy dać już kolejnym królikom. Także jesteśmy już u Rexa i tych podpalanych. Tu mają swój spodek. No. Nie daję im dużo, bo to tylko jako taki obiad, jako taki podwieczorek. Także trochę tylko im daję tak dla smaku. No i co? One niech sobie jedzą. A ja idę już do kolejnych królików. O, także widzicie. Małe, zdrowe, wszystko jedzą elegancko. Rex jest od nich starszy, tam o 2 tygodnie bodajże. No ale bez zbędnego przedłużania lecę już do kolejnej samicy. No także jestem już u tej samicy ostatniej. Tu jej już dosypuję, o. Także ona sobie będzie jeść, małe pewnie też zaraz przyjdą. No i co, może tak szybko podsumuję, jak w tym roku to wyglądało. Wykociły mi się 3 samice, z czego niestety jedna padła. Zresztą wiecie, o co chodzi, bo nagrywałem o tym filmik. Mam obecnie więc 2 samice, 20 młodych urodzonych u mnie i 3 młode dokupione. Także tak wygląda, no przyszedł już pierwszy. Tak wygląda stan hodowli królików.
One sobie teraz jedzą, nasze maluchy, a ja was zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, dania łapki w górę. No i jak dacie 140 łapek, wtedy nagrywam filmik podsumowujący zakończone już lęgi u kur. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. No, czego mały szukasz? Zaraz cię odniosę do mamusi.